Wielu naszych kibiców też na pewno zastanawia się, czy, czy wielu waszych kibiców, a naszych może fanów zastanawia się, czy klub A G H w ogóle będzie dalej istniał. Powiedz, czy sam już rozmawiałeś z zarządem? Ja osobiście pytałem trenera Kaszę i zdradził nam, że klub ma zamiar funkcjonować dalej. To chyba dobra wiadomość, prawda?
Oczywiście, że dobra wiadomość i fajnie, że klub nie zraża się po, po tym, no powiedzmy sobie szczerze, nieudanym sezonie i że chcą y, dalej w nas inwestować i dać nam jeszcze jedną szansę. I no fajnie, gdyby ta pierwsza liga tutaj została. Tam dochodzą nas słuchy, że chcą powiększyć albo Plus Ligę, albo, albo pierwszą ligę, także na pewno jakieś miejsca się zwolnią.
Mhm.
Prawdopodobnie będziemy pierwszym klubem, który dostanie, my i Kęty dostaniemy pewnie propozycję pozostania w tej lidze, gdy, gdyby okazało się, że będą właśnie te wolne miejsca. No i wtedy już jest pałeczka po stronie zarządu, czy oni naprawdę się zdecydują jeszcze rok powalczyć na zapleczu Ekstraklasy, czy stwierdzą, że druga liga i możliwe, że awans kolejny do, do pierwszej ligi w przyszłych latach. To już wszystko, że tak powiem, zależy od zarządu.
Rozumiem.
A jeszcze wracając do twojego pytania, to jeszcze nie widzieliśmy się z zarządem. Na razie mamy tydzień wolnego na ochłonięcie.
Mhm.
Każdy musi tak jakby pozbierać myśli,
Jasne.
znaleźć jakiś spokój wewnętrzny i gdy już to wszystko tak jakby zejdzie, spłynie, to spotkamy się z zarządem, będziemy pewnie rozmawiać grupowo, indywidualnie.
A ty sam jak sobie radzisz z takim spokojem wewnętrznym, jak go szukasz?
To znaczy, przyznaję, że trochę uciekłem od siatkówki teraz, skupiłem się na studiach, muszę ponadrabiać kilka rzeczy. No i staram się ogólnie jakoś nie myśleć o, o tym, co było, chociaż wiadomo, że jest bardzo ciężko, bo, bo praktycznie z każdej strony jestem na razie...
Dziennikarze przeszkadzają.
<laughs> Może nie przeszkadzają, ale na pewno przypominają, a mm, troszkę yy, chciałem od tej siatkówki odpocząć, wiadomo, bo ciężki sezon. Dlatego to, że nie mamy treningów w tym tygodniu, to też temu sprzyjało. Skupiłem się na nauce, jakieś tam spotkania ze znajomymi, trochę ich zaniedbywałem jak yy, w trakcie trwania sezonu, bo wiadomo, że bardzo mało czasu. Także taki tydzień relaksu.
Patryk, co z twoją przyszłością? Zostajesz w Krakowie, czy masz już oferty z jakichś innych klubów?
To znaczy...
Czy nie możesz powiedzieć? <laughs>
<laughs> Nie rozmawiałem jeszcze z zarządem A G H, także wiadomo, że oni mają pierwszeństwo i dlatego nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Yy, aczkolwiek no, kończę teraz studia i, i będę już bardziej mobilny, że tak powiem. Dlatego rozważę inne propozycje, szczególnie, że no nie wiem, co będzie tutaj. Także ciężko mi, ciężko jest mi się wypowiadać. Nie ukrywam, że fajnie byłoby móc tu zostać. To w sumie też zależy nie tylko ode mnie, ale od zarządu i od y, trenera. Czy, czy będą mnie widzieć w drużynie, czy nie.
No myślę, że jesteś jednym z głównych kandydatów, żeby, żeby zostać.
Mm. No, różnie to bywa. Każdy ma inną wizję tworzenia drużyny, także nie wiadomo. Dlatego jeżeli byłbym brany pod uwagę, to na pewno w Krakowie chciałbym zostać. Chociażby dlatego, że źle tak odchodzić w takiej atmosferze, gdy się spadło, tak trochę jak szczur z tonącego statku, prawda? Tak szczególnie gdy było się kapitanem. Ale liczy się też rozwój osobisty i jeżeli tutaj nie będzie pierwszej ligi, to, to na pewno będę się mocno zastanawiał, co ze mną.
Mhm. Czy ty sam po tym sezonie uwierzyłeś w to, że siatkówka może być twoim chlebem powszednim i sposobem na życie, czy mimo wszystko jeszcze bardzo myślisz o studiach, o szukaniu pracy w zawodzie?
Znaczy, bardzo chciałbym, żeby siatkówka była moim chlebem powszednim i, i żeby dawała mi chleb, ale jestem świadomy tego, swoich ograniczeń przede wszystkim, bo nie jestem wysoki jak na siatkarza, no, na pewnym poziomie to już naprawdę ludzie zwracają na to uwagę i trzeba być no, wręcz idealnym, żeby dostawać szansę gry na takim poziomie, aby właśnie siatkówka zapewniała godne życie. No ale wiadomo, że gonię za marzeniem i chciałbym, chciałbym kiedyś spróbować swoich sił w mocnej lidze, w mocnym klubie. A, ale między, w międzyczasie studiuję, za niedługo mam nadzieję zostanę inżynierem i będę miał jakąś furtkę. Gdyby coś poszło nie tak, to myślę, że, że będę miał do czego tak jakby wracać.
Przypomnij wszystkim, co studiujesz, jaki to kierunek?
<laughs> Mechanika i budowa maszyn.
Mechanika i budowa maszyn. To chyba nie najłatwiejsze studia.
No nie najłatwiejsze, tak. Może gdzieś tam zastanawiałem się właśnie na przestrzeni tego całego sezonu, czy aby trochę niezbyt ambitne, niezbyt ambitny jest to kierunek do tego, aby to godzić z zawodowym uprawianiem sportu. Ale jakoś tą sesję przebrnąłem. Nie ukrywam, że dużo osób mi pomagało w tym.
Tam koledzy udostępniali mi notatki, pomagali mi naprawdę bardzo. Prowadzący też rozumieli to, że reprezentuję uczelnię i gram w pierwszej lidze. Niejednokrotnie poszli mi na rękę i myślę, że osoby, które mi pomogły, dobrze wiedzą, że to o nich mowa i skorzystając z okazji chciałem im bardzo podziękować za to, bo gdyby nie oni, to mogłoby być różnie, bo sesja była bardzo ciężka. Kilka nocy zarwałem, teraz mogę to powiedzieć, bo <laughs> wtedy raczej nie chciałem o tym informować trenera. I nie wiem, no. Chcę mieć wykształcenie, a przy okazji jeszcze móc się realizować w sporcie.
Patryk, ja w takim razie nie zajmuję Ci więcej czasu, wiem, że jesteś zagoniony. Hmm. Nie zaniedbuj przyjaciół, nie myśl o siatkówce. Kiedy wracacie do treningów? Już za tydzień, tak?
W poniedziałek gramy jeszcze finał akademickiej ligi, a we wtorek już normalnie trenujemy.
No tak, tak, oczywiście. W takim razie dziękuję pięknie za rozmowę i obyśmy się zobaczyli tutaj też za rok w pierwszej lidze.
Również dziękuję. Oby. <laughs> Dziękuję.